Władimir Megre. Dzwoniące cedry Rosji. Anastazja. Księga druga. Jak otrzymać uzdrawiający olej z cedru? Właściwie nie trudno go wyprodukować. Nowoczesna technologia jest znana. Nie będę jej przedstawiać. Są jednak pewne niezwykłe niuanse. Opowiem o nich. Nie wolno w czasie zbioru szyszek uderzać w pień cedru wałkami czy drewnianymi kłodami, jak to robią dzisiejsi zbieracze, ponieważ to gwałtownie obniża właściwości zdrowotne oleju. Do produkcji oleju należy wykorzystać tylko te szyszki, które cedr oddaje sam. Spadają one przy wietrze, albo można je strząsnąć za pomocą głosu, jak to robi Anastazja. Zbierać je powinni tylko dobrzy ludzie. Najlepiej, kiedy szyszkę podnosi rączka dziecka. W ogóle wszystkie, wszystkie następne czynności powinny być wykonane z życzliwością i z jasnymi myślami. Takich ludzi można znaleźć i dzisiaj w syberyjskich wioskach, twierdzi Anastazja. Jakie to ma znaczenie? Trudno powiedzieć, ale w Biblii jest mowa o królu Salomonie poszukującym odpowiednich ludzi do ścinania cedrowych drzew, lecz nie wyjaśniono, na czym polegała ta umiejętność, czym różnili się od zwykłych drwali. Otrzymane po wyłuskaniu z orzecha nasiona należy wykorzystać do produkcji oleju przed upływem 3 miesięcy. Później tracą jakość i uzdrawiające cechy. Przy wytłaczaniu oleju w żadnym wypadku nie wolno dopuścić, żeby jądro nasiona stykało się z metalem. Olej w ogóle nie powinien mieć styczności z metalem. Potrafi leczyć wszelkie choroby. Nie trzeba nawet stawiać diagnozy, można go używać jako produktu żywieniowego i dodawać do sałatek, a można po prostu pić codziennie po jednej łyżce. Najlepiej o wschodzie słońca, ale można również w świetle dnia, tylko nie w nocy. To jest najważniejsze. Obawiam się jednak, że może wpłynąć na rynek podróbka. Wyraziłem swoje wątpliwości staruszkowi, a on na to odpowiedział z zagadkowym uśmiechem i humorem. Ale my teraz razem postawimy tamę przed podróbkami i zapracujemy na twoje 3%. Ale jak postawimy? No trzeba pomyśleć, przecież jesteś przedsiębiorcą. No byłem kiedyś, teraz sam nie wiem, kim jestem. To w takim razie pomyślmy wspólnie, a ty mnie poprawiaj, jeśli coś będzie nie tak. No zgoda. Produkt końcowy Powinni sprawdzić laboratoryjnie ci, którzy to potrafią. Lekarze, naukowcy, ogólnie mówiąc zawodowcy. No tak, zgadzam się, oni dadzą certyfikat. Jednak nie wszystkie właściwości mogą przyrządy wychwycić. Konieczna jest degustacja. Możliwe. Jakość wina też określają degustatorzy i nic nie może ich w tym zastąpić. Ale pamiętajmy, że degustatorzy świetnie znają się na smaku wina, mają wyostrzone zmysły, tak na zapach, jak i na smak. A olej? A kto będzie go degustował? No właśnie ty sprawdzisz. Ja? Jak ja to zrobię? To niemożliwe. Jadłem tylko zwykły olej. Kiedy go produkowaliśmy, nie dotrzymywaliśmy zasad technologii, o której opowiada Anastazja, a do tego jeszcze palę. 3 doby przed degustacją oleju nie powinieneś ani palić, ani spożywać alkoholu, nie używać mięsa, ani w ogóle innych tłuszczów zwierzęcych i nie wolno ci przy tym z nikim rozmawiać przez 3 dni. Następnie spróbujesz olej i będziesz w stanie rozpoznać po smaku, czy jest prawdziwy, czy nie. A z czym mam porównać? Z tym. Starzec wyciągnął z lnianej torby drewniany patyczek o grubości 2 palców. Z jednego końca wystawił inny patyczek, pełniąc rolę korka. Tu jest prawdziwy olej. Spróbuj jego smaku, z niczym innym nie pomylisz. Jednak najpierw usiłuję wypędzić z ciebie to, co nagromadziło się od palenia i różnych waszych sztuczek. Jak to wypędzić? Tak jak Anastazja? Tak, no mniej więcej. A przecież mówiła, że tylko kochający zdolny jest promieniem miłości choroby usuwać i ciało nagrzewać, aż się nogi spocą. No promieniem miłości, słusznie mówisz. No przecież nie może pan mnie tak kochać jak ona. No ale wnuczkę kocham. No to spróbujmy. No dobrze, dobrze. Starzec przymknął oczy, nie mrugając, wnikliwie zaczął na mnie patrzeć. Po ciele rozeszło się ciepło, znacznie słabsze jednak niż od spojrzenia Anastazji. Nie wychodziło mu to za bardzo, ale on nadal się starał. Tak mocno się starał, że aż drżały mu ręce. Ciało jeszcze trochę się ogrzało i to było wszystko. Jednak starzec nie ustępował, a ja czekałem. Nagle spociły mi się nogi, następnie pojawiła się jasność w głowie i zapachy. Poczułem zapachy w powietrzu.
O, udało się, powiedział zmęczony dziadek i opadł na oparcie ławki. Teraz podaj mi rękę. Otworzył korek kijek i z patyczka nalał mi na dłoń cedrowy olej. Zlizałem go z ręki. Po podniebieniu i po całej jamie ustnej rozeszło się przyjemne ciepło. Raptem poczułem zapach cedrowy i zrozumiałem, że nie można go z niczym pomylić. Teraz już będziesz pamiętał? Zapytał starzec. Zapamiętam. To nic trudnego. Kiedyś w klasztorze jadłem ziemniaki. Bardzo długo pamiętałem ich smak. Po 27 latach go sobie przypomniałem. Tylko jak ludzie rozpoznają, że olej jest przetestowany i prawdziwy? Przecież jego cena w sklepach jest bardzo wysoka. Za 1 gram zwykłego cedrowego oleju z domieszkami biorą do 30 tysięcy rubli. Sam to widziałem. W importowanym opakowaniu. Przecież za takie pieniądze spokojnie zgodzą się na podróby. Tak, pieniądze teraz są królem balu. Należy się nad tym dobrze zastanowić. No widzi pan, ślepy zaułek, nie ma wyjścia. Anastazja mówiła, że pieniądze można również wykorzystać w pracy dla naszego dobra. Spróbujmy pomyśleć w tym kierunku. Dawno już nad tym myślą, na przykład jak uchronić wódkę przed podróbkami. Niestety, zmieniają etykiety, naklejki, wymyślają banderole, lecz bez skutku. Jak bimber sprzedawali, tak do dziś sprzedają. Na ksero bowiem można teraz zrobić banderolę, jaką tylko się chce. A pieniądze też można drukować? Pieniądze trochę trudniej. No to jako etykiety będziemy przyklejać z drugiej strony butelki pieniądze, żeby pracowały na naszą korzyść. Jak? Pieniądze przykleić? Co za bzdura! Daj mi proszę jakiś papierowy pieniążek. Dałem mu banknot o wartości 1000 rubli. Wszystko jasne. Bierzesz banknot i przedzierasz go na pół. Jedną połowę niech nakleją na butelkę czy inne opakowanie, a drugą schowają. Gdzie mają je chować, to wymyśl sam. Na przykład można oddać je do banku na przechowanie. Popatrz, na dwóch połówkach są te same numery i każdy, kto zechce się przekonać, czy olej nie jest podrobiony, będzie mógł porównać numer swojej połówki banknotu z drugą przechowywaną przez producenta.
To ci dopiero dziadek ma głowę, pomyślałem i powiedziałem do niego. Lepszego zabezpieczenia przed podróbkami nie ma. Jest pan rewelacyjny. On zaśmiał się i przez śmiech powiedział. <laughs> To daj i dla mnie procent. Odpal mi część i już. Procent? Jaki procent? Ile pan chce? Chcę, żeby wszystko było dobrze, spoważniał starzec i dodał. Pomijając te 3% ze sprzedaży, weź sobie jeszcze jeden w postaci gotowego oleju i rozdaj go za darmo wszystkim, którym <laughs> uznasz za słuszne. Niech to będzie prezent ode mnie i od ciebie dla ludzi. Dobrze, wezmę. Ślicznie pan to wymyślił wszystko. Jest pan wspaniałomyślny. Ślicznie? To się Nastusia ucieszy. Ojciec nadal uważa mnie za leniwego, a ty mówisz, że jestem wspaniały. Tak, rewelacyjny. Znów się <laughs> zaśmialiśmy i dodałem. Niech pan przekaże Anastazji, że mógłby pan być świetnym przedsiębiorcą. Tak? Naprawdę? Pewnie. Mógłby pan się stać nowobogackim i to jeszcze jakim. Tak też przekażę Anastazji.